Hej, hej, hej! Lekcja jazdy 6. I dzisiaj będzie rasy koni. I podzieliłam dzisiejszy odcinek na cztery części. Konie gorącokrwiste, konie zimnokrwiste i małe rasy koni kucyków. I to są trzy grupy, na które się rozdziela konie. I jeszcze dodałam do tego rasy koni pochodzące z Polski. I do tej ostatniej grupy będzie trzeba trochę dłużej czekać, żeby dałam je, pokazałam. Bo ja mam pozaznaczone to w książce, ale nie podpisane na różne kolory, po prostu jedna karteczka na ten dzisiejszy odcinek. No to będę coś się szukać. Choć mniej więcej wiem, gdzie to jest, no to żeby było szybciej, będę po prostu patrzyła na spis treści. I pierwsze to konie gorącokrwiste. I będą wszędzie. Oprócz ostatniej grupy konie bardziej znane i mniej znane. Koń andaluzyjski. Wysokość w kłębie od 155 do 162 cm. Umaszczenie najczęściej siwe, także gniade, kare i błane. Rejon hodowli Hiszpania, głównie na południowym wschodzie. Teraz będzie kolejna rasa. Koń angloarabski, inaczej angloarab. Wysokość w kłębie od 155 do 165 cm. Umaszczenie najczęściej kasztanowate, gniade i siwe. Rejon hodowli głównie w Polsce, Francji i Anglii. Następna rasa. Apalosa. Wysokość w kłębie 145 do 160 cm. Umaszczenie prawie wyłącznie tarantowate. Rejon hodowli głównie w USA, ale także w Europie i na innych kontynentach. Teraz kolejna rasa. Chyba jedna z najbardziej znanych na świecie, czyli koń czystej krwi arabskiej, w skrócie Arab. Wysokość w kłębie od 145 do 55 do 155 cm. Umaszczenie. Wszystkie podstawowe rodzaje umaszczenia z wyjątkiem srokatego. Rejon hodowli. Hodowla rozciąga się od Afryki Północnej przez Półwysep Arabski do Iranu. Hodowla prowadzona na całym świecie, głównie w Polsce, Francji, Niemczech i USA. Czy USA się powinno czytać? Ja czytam USA. Ja myślę, poprawcie mi. Czy USA, czy USA? USA 1, USA 2. A więc jest koń czystej, pełnej krwi angielskiej. To jeszcze raz bardziej znany ras koni. Wysokość w kłębie 150 do 170 cm. Umaszczenie najczęściej gniade i kasztanowate, rzadziej siwe i kare. Rejon hodowli na całym świecie, głównie w Anglii i Irlandii, USA i Francji.
Koń fryzyjski. No to są bardzo duży przeskok w książce. Dobra. Wysokość w kłębie. Klacze co najmniej 150 cm, ogiery 160 cm, jednak przeważnie większe. Tak, to jest wysoka rasa. Umaszczenie. Kare, połyskujące, dopuszczalna jedynie mała gwiazdka. Czyli bez odmian za bardzo te rasy są. Region hodowli. Głównie region hodowlany, wschodnia Francja. Nie, co gadam? Nie Francja. Wschodnia Fryza. Fryzja. Wschodnia Fryzja? To za kraj. Dobra, kij z tym, nie jestem dobra z geografii. Hodowle jednak w wielu krajach. Teraz następna rasa. Koń hanowerski. Jest, mam już, znalazłam. Wysokość w kłębie od 162 do 175 cm. Umaszczenie. Wszystkie maści podstawowe, głównie kasztanowata i gniada. Rejon hodowli. Niemcy w Hanowerze, stadnina krajowa w Kelly i prywatna stadniny na całym świecie. Następnie to Hiszpano-Arab. Ta zdjęcie mi się nie do końca podobała, nie zdaniem jej zdjęcie, którą w książce kasztanowatego i ta rasa nie wiedziałam w ogóle, że istnieje. To dopiero się wiedziałam o niej i kiedy czytam tą książkę, którą mam. Dobra, czytam już, co jest tutaj. Wysokość w kłębie od 155 do 165 cm, umaszczenie, najczęściej gniade, kasztanowate i siwe. A tu jest izabelowata lub palomino, jak to tam woli. Czyli nie jest jednym z najczęstszych ras, znaczy maści. Przepraszam za pomylenie. Rejon hodowli. Hiszpania, głównie na południu kraju, podobnie mieszańce hodowane są też w Portugalii. Dobra, teraz czytam to bardzo niewyraźnie. Po prostu hodowla głównie w południu kraju, podobnie mieszańce hodowane są też w Portugalii, czyli ta rasa jest hodowana na południu Hiszpanii i w Portugalii. Następna rasa to holenderski koń gorącokrwisty. Wysokość w kłębie od 165 do 175 cm. Umaszczenie najczęściej kasztanowate, gniade i siwe. Rejon hodowli Holandia i Belgia. Następna rasa. Koń holsztyński. Wysokość w kłębie od 162 do 175 cm. Umaszczenie najczęściej to gniade i kare, rzadziej kasztanowate i siwe. Rzadziej kasztanowate i siwe, jakby ktoś nie zrozumiał. Rejon hodowli Niemcy w Holsztynie, prywatne stadniny, centrum aukcyjne i stado ogierów Esmord, również w innych krajach świata, głównie w Danii.
I jakby ktoś nie załapał, mówiłam, że nie będę czytała nazw takich prywatnych scen, ale jak ktoś taki tutaj łatwy do przeczytania, to czytała po prostu. Irlandzki koń sportowy. I tą rasę ja znam z życia w cugrach, ten kto ogląda może też ją kojarzyć. Wysokość w kłębie od 160 do 175 cm, umaszczenie najczęściej siwe, gniady i kasztanowate, rejon hodowli Irlandia. I to jest Paint Horse. Poczekajcie, znajdę go, tylko nie wiem, gdzie ja to mam. Ojeju, gubiłam tego konia w tej książce. <laughs> No mam już. I jak zdawałam, że to są głównie do klasyku, to teraz jest jedna rasa, która jest też do westernu. I takie dziwne jest tło i małe zdjęcie, ale inne nie mogłam ustawić niestety. Byłoby nieładnie. Wysokość w kłębie od 145 do 160 cm, umaszczenie srokate, rejon hodowli USA, Kanada, a także w wielu krajach europejskich. Co jest? Cofnęło mi się zdjęcie. Tak, chyba mi się cofnęła slajd do tyłu. Dobra, Palomino. Wysokość w kłębie nie mniej niż 148 cm. Umaszczenie wyłącznie zawelowate z jasnymi grzywą i ogonem oraz ciemnymi oczami. Rejon hodowli USA, a także Anglia, Afryka Południowa i inne kraje. I teraz będą jakie konie zimnokrwiste. No to robię szybki, daleki przeskok w książce. Taka cisza nagle zrobiłam mi się. Dobra, dam już pierwszą rasę z tego rodzaju. Koń belgijski. Tą rasę mało bardziej się znamy z wyglądu. Właśnie takiego wyglądu, jak jest tu pokazane. Wysokość kłębia od 162 do 172 cm. Umaszczenie prawie wyłącznie poczekajcie. Rudoderoszowate. Rudeoroszowate. Jeju. Jakaś skomplikowana nazwa maści. Rudodereszowate. Rudodereszowate, czyli pomiędzy rudy i dereszowaty. Czyli tak jak na zdjęciu. Chyba. Nie mówię od razu, bo ja się zimnokrwistych w ogóle nie znam, nigdy się nie interesowałam bardziej tymi wszystkimi, oprócz zimnokrwistych się nigdy nie interesowałam, chodzi o rodzaje koni, ale już nie mówię. Masa ciała. I teraz to będzie chyba chodziła masa ciała, z tego co widzę. Bo konie zimnokrwiste, no, to masę ciała mają.
1 tona i powyżej. Ty wiesz, że nagle dla ciebie taki koń powyżej jednej tony wpada. O kurde, jaki to musiałoby być przejście człowieka. <laughs> Rejon hodowli. Belgia, USA, typ belga amerykańskiego. No, USA są hodowane konie belgijskie typu amerykańskiego. Teraz czekajcie, zasłonię tutaj taka jedna rzecz na laptopie, tą nazwę. Clydesdale? Clydesdale? Ja nie wiem, jak to się czyta. Też znana ta nazwa, przynajmniej dla mnie. Wysokość w kłębie od 165 do 172 cm. Umaszczenie. Wszystkie maści często spotkane są konie gniade z dużymi odmianami i dreszowate. Masa ciała może dochodzić do jednej tony. No. Zimnokrwiste konie są bardzo ciężkie. Nie są smukłe jak gorącokrwiste, czy takie, żeby szybko biegały, tylko bardziej takie, żeby były pociągowe. Zimnokrwiste, pociągowe, gorącokrwiste sportowe, właśnie tak były jakieś ciężary kiedyś żeby ciągały, uczone i tak dalej. Region hodowli. Szkocja, region Dolny Clyde, a także Irlandia, Australia i USA. Kolejna nazwa, koń północno-szwedzki. Ja tego konia znam jedynie z gry Star Stable. Wcześniej nie wiedziałam, że taki koń w ogóle istnieje. No to około 155 cm, umaszczenie zwykle skarogniade lub kare, odmiany niewielkie. Masa ciała od 500 do 700 kg. Rejon hodowli. Północna Szwecja. No, nawet nazwa rasy na to dodaję. I teraz jest Perszon. Też moim zdaniem znana taka bardziej rasa ta. Bardziej znana ta. O, myślałam, że już kartki nie dałam. Dobra. Wysokość kłębia 160 do 170 cm. Umaszczenie najczęściej siwe i kare. Masa ciała 800 kg i więcej. Rejon hodowli. Persze, głównie okolice miast Norgate, Road. Jeju, co to jest? <laughs> Znaczne hodowle także w Anglii, USA, Australii, Republice Południowej Afryki. I następna rasa, chyba najbardziej znana, jak chodzi o konie zimnokrwiste, czyli Shire. Wysokość od 170 do 195 cm. Ten koń ma praktycznie ma nawet 2 metry wysokości. Gigant. Umaszczenie najczęściej kare, gniate i siwe. Masa ciała około tony. Choć słyszałam, że mogą dochodzić nawet do 2 ton. Bo takich bardziej masywnych osobników. Rejon hodowli. Anglia, Ameryka, Australia. I to już wszystko. Z zimnokrwistych teraz będą małe konie i kucyki.
Konik Falabella, inaczej mówiąc Falabella po prostu. Ja ją tak bardzo, ja najbardziej znam właśnie jak chodzi o rasę koni. Araba, czyli konie czystej krwi arabskiej, Shire i Falabella. To są trzy rasy, które znałam jako jedne z pierwszych w ogóle na świecie. Nie jakby nie mówię od razu, że powstały, tylko ja je znałam. Precyzuję. Występują wszystkie rodzaje umaszczenia, wysokość w kłębie. Zawsze poniżej 75 cm, często nawet poniżej 65 cm. Hodowlę prowadzi się w Ameryce Północnej i Południowej. I z tego co wiedziałam, falabellę można pomylić łatwo z koniami miniaturowymi różnego typu. To widziałam w internecie, kiedy szukałam jakiejś informacji, zdecydowałam się na książkę. Kuc australijski. Dobra, szybko przy książce znaleźć go teraz. No to tu mam, ok. Wysokość w kłębie 130 cm, umaszczenie zwykle siwe, ale także kasztanowate, gniady i błane. Rejon hodowli. Stadniny w Australii, głównie w Nowej, Południowej Walii, Queenslandzie i Wiktorii, a także na Nowej Zelandii. Kuc Connemara. Tą rasę też znam głównie z gry Star Stable. Ok, mam już 140 do 148 cm. Umaszczenie często siwe i błane, rzadziej gniade, kare i kasztanowate. Rejon hodowli. Początkowo tylko zachodnia Irlandia, obecnie zaś na całym świecie, głównie Anglia, Francja, USA, Skandynawia i Niemcy. No, nasi sąsiedzi hodują Connemary. Jak ktoś mieszka jak ja w Polsce. Paszkiet Curly, koń Curly. I jak ktoś oglądał Rancho Leny, to jest ten koń, na którego uratowali przez jakichś tam gości, nie pamiętam do końca. I kuzyn Leny miał alergię na futro konia i na niego nie kichał. I tego, co to wywnioskowałam z tego z internetu, chyba rasa Curly po prostu nie, tego futro taki zawijany chyba po prostu nie uczula ludzi. Wysokość w kłębie od 140 do 155 cm. Umaszczenie wszystkie maści, rejon hodowli Ameryka Północna, niewielkie pogłowie w Europie i Niemcy. W sumie w nawiasie, więc nie wiem, chyba są takie bardziej główne, nie kojarzą się z tą hodowlą, z rasą, ale chyba też są używane. Kuc niemiecki. Wysokość w kłębie od 103 do 112 cm, umaszczenie. Dopuszcza się wszystkie typy maści, najczęściej kasztanowate z jasną grzywą i ogonem. Nieliczne odmiany. Rejon hodowli Niemcy, małe stada w Szwajcarii, Francji, Luksemburgu i Włochy.
Teraz koń fiordzki. To jest jedna z moich właśnie też ulubionych ras. Ale kochałam się przyznać, że jeszcze mają takie irokezy, kiedyś że są naturalnie, ale chyba obcinają im, albo są naturalnie, nie wiem. Połowa ludzi mówi mi, że są naturalnie, a połowa, że im obcinają. Sama nie wiem. Chyba po prostu obcinają im. Ale są też tak piękne. I są też konie takie bardziej pod zimnokrwistość podchodzą, pod względem budowy ciała, co w ogóle nie wiedziałam. Tak samo jak koń fryzyjski, myślałam, że jest zimnokrwisty, a jest gorącokrwisty, a fiordzki myślałam, że jest gorącokrwisty i zimnokrwisty. Konie nigdy nie przestaną zadziwiać. Umaszczenie. Wyłącznie bułane o piaskowej barwie sierści, z pręgą grzbietową i pręgowaniem stanów nadgarstkowych i skokowych. Ogon stanowi mieszaninę włosów czarnych i barwy sierści. Czyli jak on jest ładny, to ogon ma czarno-bułany na przykład. Nie przeczytałam wysokość w kłębie, no to teraz przeczytam. Od około 145 cm. Region hodowli: Norwegia, a także Dania i Niemcy. I jest na wiecie napisane Hesja. Kuc Galliqueno. Bo jestem takim... Tego kuca nie znam znikąd. Nigdy o nim nie słyszałam, ale kiedy przeczytałam nazwę, jakoś bardzo była mi znajoma, więc dałam ją. Wysokość w kłębie od 125 do 138 cm umaszczeniem. Najczęściej występują maści gniada, bułana, kasztanowata, a także dreszowata. Osobniki strokate nie są dopuszczalne do hodowli. O, ciekawe. Rejon hodowli: Meksyk i południe USA. Jakby miał kuca Galliqueno i jest ten kuc, jak to można nazwać, strokaty, to ma fiolkowego kucyka. I Haflinger, jak to tam będzie nazywać, może po prostu Haflinger, TL nie mówię, bo często właśnie jakieś takie L-ki i tak dalej usuwam podczas mówienia, bo mam wadę wymowy, jest mi łatwiej. Chyba też jeden z bardziej znanych ras koni. Wysokość w kłębie od 135 do 145 cm, umaszczenie. Kasztanowaty z jasną grzywą i ogonem, rejon hodowli. Główny rejon hodowlany to Australia, źrebięciarnia EBBS, w nawiasie, jakby co, od razu mówię, południowy Tyrol i południowe Niemcy. I teraz jest kuc huculski. Znaczy koń huculski. Jeju. <laughs> Ja cię naprawdę taki bardzo duży błąd zrobiłam w czytaniu.
Inaczej mówić hucuł. I jak teraz patrzę na zdjęcie, które jest, to jest hucuł. A Wilbur od Wewi też jest hucułem. A te konie po prostu podobne do Wilbera. Może jeden z nich to jest Wilber, tylko za niego Wewi kupiła. Nikt. Może to jest taka prawda. Ale jak ktoś ogląda Wewi regularnie, bo nie oglądam regularnie ją, to może powiedzieć, że są podobne i to możliwość, że jeden z nich to Wilbur, czy nie. Dobra, czytam informację. Wysokość w kłębie od 135 do 148 cm. Umaszczenie najczęściej gniade i błane, rzadko kare, kasztanowate, siwe i srokate. Rejon hodowli. Polska, stadniny z Siary i Orzechowa, Rumunia, Słowacja, stadnina Topolcianki i Ukraina. I kuc islandzki. Bardzo go kojarzę. To jest gry Star Stable. Nawet go mam. I od razu mówię, jak ktoś myśli, że z kucem islandzkim można startować w zawodach kucyków Star Stable, to się myli. A jak nazwany jest kuc, to niestety za wysoki jest. Wiem, przykre. Wysokość w kłębie od 130 do 145 cm, umaszczenie. Wszystkie rodzaje, także srokaty, palomino i błane. Rejon hodowli. Poza Islandią także Niemcy i inne kraje. Kuc kaspijski. Ja nie kojarzę go tak samo jak Gallicano. Przeczytałam nazwę i jakoś podejrzanie mi się skojarzył, choć nigdy nie słyszałam. Może słyszałam, nie wiem. Wysokość w kłębie od 100 do 120 cm. Umaszczenie. Wszystkie rodzaje z wyjątkiem srokatego, najczęściej siwe. Rejon hodowli. Wcześniej hodowle prowadzone tylko w rejonie Morza Kaspijskiego, obecnie bardzo rzadko w Irlandii, natomiast także w Anglii, Australii, jak również Ameryce Północnej i Południowej. Teraz jest kuc mongolski. Jego wybrałam głównie z tego wyboru, że Mongolia mi się bardzo kojarzy z końmi, nie wiem czemu, ale jest mongolski, no to chciałam po prostu go wybrać. Wysokość w kłębie 135 do 145 cm, umaszczenie. Wszystkie rodzaje umaszczenia, w tym bardzo błane, z pręgą grzbietową i pręgowaniem na kończynach. Rejon hodowli. Hodowla tabunowa w Mongolii. I co to za litery? Jeju. Koń Przewalskiego. I jakby ktoś nie wiedział, to jest sobie, to czytałam, ostatni chyba potomek właśnie koni tych pierwotnych. Pierwotnych się mówi? Chyba tak. Ja się nigdy nie interesowałam historią koni, po prostu konie moje życie, ale historia zagłębiania się powstały to już nie do końca.
Wysokość w kłębie od 130 do 145 cm. Umaszczenie łane w różnych odcieniach, z pręgą grzbietową i pręgowaniem na kończynach wokół pyska sierść prawie biała. Region hodowli. Ogrody zoologiczne na całym świecie. Jak koń przewalskiego pod ochroną, raz tego też to czytałam, od razu mówię. I Mustang. Każdy może być tak. Nie dała główkę na gorącokrwistych, bo jest ich dużo, ale tych małych też jest ich dużo już. Ale tak, Mustang jest zaliczany jako mały koń. One są dość niskie. Mam nie umaszczenie na początku. Na początku wysokość w kłębie. Wysokość w kłębie od 135 do 150 cm. Umaszczenie. Wszystkie rodzaje umaszczenia, także srokate, płany i białe. Rejon hodowli. Rezerwaty Środkowego Zachodu, USA i Kanada. Kuc szetlandzki. Rasa mi bardzo i to bardzo znana z tego powodu, że można się znaleźć na właśnie kucu szetlandzkim. Wysokość w kłębie około 100 cm, czy około metra mają. Umaszczeniem. Wszystkie rodzaje umaszczenia, także srokate z wyjątkiem tarantowatego. Rejon hodowli. Początkowo tylko na Wyspach Szetlandzkich, obecnie na całym świecie. Kuc Tinker. Tak to pełna nazwa. I ja nie chciałam go dawać, ale jak patrzyłam na TikToku, jak ludzie tam dają ulubione rasy i coś, albo że na wspaniałe rasy i nie dali Tinkera, no to ludzie mieli oburzenie. Więc nie chciałam ludzi krzywdzić i tej rasy, że o nimi zapomniałam, więc dałam Tinkera jeszcze. Wysokość w kłębie od 135 do 150 cm, umaszczenie prawie wyłącznie srokate, rejon hodowli, Irlandia i północna Anglia. Kuce te znajdują się w rękach ludzi prowadzących handel obwoźny. I następna rasa kucyka, to już ostatnia tutaj, to już tylko polskie. To wysokość w kłębie sekcja A, kuc Welsh Mountain, walijski kuc górski do 122 cm, sekcja B, kuc walijski stopowierzchowego. Po drodze mówię, to są kilka rodzajów kuców. I tutaj typ A ma, sekcja A znaczy, ma 122 cm do, sekcja B ma do 137 cm i sekcja C ma do 37 cm. Jest trochę skomplikowane. Umaszczenie. Wszystkie maści z wyjątkiem srokatej, często siwe, rejon hodowli na całym świecie, głównie Anglia i Walia. I teraz będę szukała koni. No po prostu potrzeba znaleźć te konie. Ja patrzę, przypomniałam sobie, dałam jedną rasę, której nie ma w mojej książce. Musiałam szukać ją w internecie. Super. I ukochane konie polskie. Konik polski. No to trzeba znaleźć, bo zapomniałam, że to z tą karteczką, nie? Tego właśnie konia. Super.
K, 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 O. Konik polski, 230 strona. Dobra, mam. Mam już. Już otwieram. Tu. Kurde, gdzie to jest? 23, 25, 27. Jest. Nie. Już na 40 wyleciałam jeju. O, jest. Konik polski. I to jest rasa z Polski też. Około 132 cm. Umaszczenie myszate, występuje ciemna pręga grzbietowa, a także pręgi na stawach skokowych i nadgarstkowych. Rejon hodowli. Polska, stadniny prywatne, państwowe i w warunkach rezerwatorowych. Koń małopolski. Kolejna taka dziwna litera się zrobiła. Dobra, to już jestem kartką zaznaczony, ale tak samo jak koń wielkopolski, który też będzie. Więc nie wiem odpowiedniego. I ja odpowiedniego trafiłam. Wysokość w kłębie 158 do 164 cm, umaszczenia wszystkie maści, rejon hodowli. Południowa Polska, stadniny w Janowie, Podlaskim, Pruchnie i Walewicach. Koń wielkopolski. Rasa moja najbardziej wymarzona z wszystkich koni, które istnieją raz. Tak. Tam ogólnie ludzi sobie wyobraża jakiś ras, jakiś, jak to powiedzieć, Angliki, Araby, SP i tak dalej. To ja sobie wielkopolskiego, ale zwykle WLP po prostu chcę mieć. Wysokość w kłębie 162 cm i powyżej, umaszczenie wszystkie maści podstawowe, odmian mało, rejon hodowli, Polska, okolice Poznania i na Mazurach, w 11 stadninach głównych i hodowle prywatne. I teraz jest o tym, który mówiłam, koń śląski. Bo w mojej książce nie ma, więc zrobię wam szybką akcję, będę was to po prostu mówiła, może sobie przepraszam Google'a i wyszukam. Dobra, znalazłam już te informacje na telefonie, więc włączam telefon i czytam to, co trzeba wiedzieć. Na podstawowe wiedza o tej rasie. Na to wysokość w kłębie u klaczy od 162 do 168 cm, u ogierów od 164 do 170 cm. Maści to tutaj przeczytam to, co znalazłam, bo nie wiem, czy to, co było jeszcze jest ważne i nie, bo ja się nie znam pod takim sensem, to jest napisane. Jak słychać jakieś stukanie, to sąsiad coś tam robi. Zgodnie z wytycznymi programu hodowli koni rasy śląskiej, maść powinna być gniada, ciemnogniada, skarogniada, kara lub siwa. Inne maści eliminują konia z hodowli. Czyli jak ktoś marzył o siwym Już się wyjaśnię, gadam myszatym, koniu śląskim, to niestety nie dostanie, bo są eliminowane z hodowli takie konie. No i główna hodowla jest w Polsce, z tego co wywnioskowałam, nie było żadnych innych krajów podanych. Albo jakiekolwiek były, nie było jakieś miejsce podatne w Polsce, jak jedno konkretne. No to wywnioskowałam, że głównie w Polsce są hodowane. No tak jak rasy polskie, no to głównie w Polsce. Żałuję, że nie ma teraz w mojej książce, albo po prostu nie umiem znaleźć. No, może też być to. No i to wszystko będzie, tylko teraz podałam informacje, skąd brałam. I jak mówiłam, informacje są z książki, a tytuł to Rasy koni pochodzenie. Okej, pokręciłam wszystko. Czytam Rasy koni, pochodzenie, budowa, cechy. 280 ras koni i kucyków. Tylko tu koni kucyków nie dopisałam i kucyków, bo mi się nie chciało. To wszystko na dziś. Pa, pa!